Widzimy to po politykach Prawa i Sprawiedliwości, którzy głównie wykorzystują właśnie wiarę, katolicyzm do walki politycznej niestety. I będzie, podejrzewam,
Pani poseł, no,
To nie wiedziałem, że PiS przejęło TVN.
że to coraz bardziej nakręca.
pani poseł, ale przepraszam najmocniej, no tu mamy przykład, ewidentny przykład bardzo radykalnej wypowiedzi w tej kwestii Donalda Tuska.
Natomiast
Pani mówi, że to PiS. Ja tego nie rozumiem, powiedz.
Ja uważam, że dzisiaj społeczeństwo nasze interesuje i właśnie merytorycznie, to jest najważniejsze, byśmy rozmawiali, choć nie ukrywam, że tracę nadzieję, że tak będzie w czasie kampanii wyborczej, o sprawach, które interesują społeczeństwo, czyli drożyzna, inflacja, mieszkalnictwo, ochrona zdrowia. To są najważniejsze sprawy, nad którymi powinniśmy dzisiaj debatować jako politycy, którzy przyszła wojna, oczywiście bezpieczeństwo, politycy, którzy wierzą głęboko w to i mają nadzieję na kolejną kadencję.
Czy powinniśmy rozmawiać o wojnie również, która toczy się za wschodnią granicą?
Natomiast my się obracamy tak naprawdę ciągle niestety w tych kwestiach, które oczywiście też są ważne, bo światopogląd jest bardzo istotny, natomiast nie po to, nie wiara i Kościół po to, żeby walczyć między sobą i żeby dzielić Polaków.